Dzień dobry. Naszym i Państwa gościem jest dzisiaj pan Przemysław Czarnek, minister edukacji i nauki. Witam pana ministra bardzo serdecznie i już na wstępie dziękuję, że pan minister znalazł w ten ostatni weekend tegorocznych wakacji czas, aby w przededniu nowego roku szkolnego spotkać się właśnie i o tym nowym roku szkolnym porozmawiać. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie ministrze, to już pewne, że dzieci i młodzież pierwszego września w takim trybie stacjonarnym, jak to było wcześniej, wrócą do szkoły.
Tak jest, zapowiadamy to już od półtora miesiąca i nic się nie zmienia, nie zmieniają się warunki pandemiczne na takie, które by uniemożliwiały pójście do szkoły, więc wszyscy wracają pierwszego września do nauki stacjonarnej.
Rozumiem, że miesiąc później, czyli pierwszego października, także studenci różnych kierunków, różnych roczników rozpoczną naukę na wybranych uczelniach stacjonarnie.
Po to też zmieniliśmy w sierpniu rozporządzenie dotyczące nauki na uczelniach wyższych, ażeby tak właśnie było, zostawiając rektorom oczywiście możliwość reagowania na zmieniające się sytuacje pandemiczne i wprowadzania nauki hybrydowej bądź w skrajnych wypadkach zdalnej. Podobnie jak dyrektorzy mają możliwość w, w uzgodnieniu z sanepidem powiatowym w każdej sytuacji, kiedy nas to dojdzie do ogniska zakaźnego w szkole, tak jak to było do tej pory, kierować na naukę zdalną albo grupę uczniów, albo całą szkołę.
Panie ministrze, mam tutaj przed sobą wytyczne, zalecenia, które przygotował pana resort wspólnie z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych. Tutaj są te różne dokumenty, które mówią, jak szkoły, czy jak rząd wesprze szkoły, czy wsparł szkoły, jeśli chodzi o przygotowanie nowego roku szkolnego. Na pewno te dokumenty są znane dyrektorom, z pewnością też większości nauczycieli i podejrzewam, że te wytyczne będą też przedstawiane przez dyrektorów, nauczycieli rodzicom na wywiadówkach czy spotkaniach od początku roku, ale może takie najważniejsze założenia pan minister by przedstawił. Co takiego rząd, co takiego pan resort zaproponował, żeby ten powrót do szkoły był bezpieczny?
Jeśli chodzi o wytyczne, to nic specjalnego się nie zmienia. Utrzymywanie dystansu, maseczki w częściach wspólnych, lekcje wychowania fizycznego najlepiej, dopóki pogoda pozwoli, na zewnątrz, na świeżym powietrzu, wietrzenie sal, no i szczepienia oczywiście, które są dziś jedyną formą zabezpieczenia się przed koronawirusem. To są oczywiście zalecenia i wytyczne, to nie są obowiązki, to nie są przepisy powszechnie obowiązujące, obligujące do wykonania wszystkich zaleceń i wytycznych, które tam są zapisane. Wszyscy będą je realizować w miarę możliwości, w miarę sposobu zorganizowania zajęć i warunków, jakie na to pozwalają w poszczególnych szkołach, ale zalecamy wietrzenie sal, utrzymywanie dystansu, maseczki w częściach wspólnych, W F na świeżym powietrzu, dopóki będzie to możliwe, i szczepienia.
Panie ministrze, wrócę jeszcze do, do tej kwestii te, tego bezpiecznego powrotu. Wy też jako rząd, jako resort przeznaczyliście też konkretne środki. Z tego, co ja tutaj się orientuję, to będą termometry, będą środki ochrony indywidualnej, tak? Czyli uczniowie, nauczyciele nie mają się czego obawiać.
Czego obawiać to mamy się wszyscy, dlatego musimy się trzymać na baczności. Nikt nie odwołał z pandemii koronawirusa i stanu zagrożenia epidemiologicznego, czy, czy też w ogóle epidemii. Więc wszyscy mamy się czego obawiać i musimy stosować się do wszystkich możliwych zaleceń po to, żeby czuć się bezpiecznie. Najlepiej wszyscy się szczepmy i wtedy rzeczywiście będziemy czuć się bezpieczniej. Natomiast my przykładamy wagę do tego, ażeby zapotrzebowanie, które dyrektorzy szkół z całej Polski złożyli do jedenastego sierpnia, na to zapotrzebowanie odpowiedzieć w pełni i już od kilku dni transporty z stacjami do mierzenia temperatury automatycznymi, kamerami do mierzenia temperatury, stacjami dezynfekującymi, płynami dezynfekującymi, maseczkami, które będziemy używać w częściach wspólnych w szkole, czy rękawiczkami, wszystko to do szkół. To jest sprzęt i środki wartości ponad stu milionów złotych, w tym także termometry ręczne do mierzenia temperatury.
No właśnie, panie ministrze, odnośnie tych szczepień, one mają ruszyć także w szkołach. Jak to będzie wyglądało tak technicznie? To nie wiem, uczniowie będą klasami szli na te szczepienia, będą się zgłaszać indywidualnie, to będzie w szkołach, będą musieli pójść na przychodnie do szpitala. Jak to będzie wyglądało?
Wszystko będzie zależało od tego, jak sobie będą tego życzyli rodzice i dyrektorzy. My nic nie nakazujemy, my deklarujemy pomoc. Zachęcamy do tego, aby szczepić się w punktach ogólnodostępnych. Te punkty ogólnodostępne są cały czas czynne i są puste, czekają na pacjentów, czekają również szczepionki, więc zachęcamy wszystkich, aby nawet dzisiaj pójść i zaszczepić siebie, swoje dziecko od dwunastego roku życia wzwyż. Natomiast jeśli dyrektorzy szkół, którzy będą zbierać deklaracje od rodziców chętnych do szczepienia dzieci w szkołach, zbiorą odpowiednie liczby deklaracji, które ich zdaniem, bo to dyrektorzy będą decydować, nie my, ich zdaniem uzasadniają zorganizowanie dodatkowego punktu szczepień w szkołach, to będziemy pomagać, zresztą już dyrektorzy otrzymali wytyczne, jak to robić, żeby taki punkt szczepień w szkołach zorganizować. Naprawdę będzie to możliwe, ale podstawową, podstawowym miejscem szczepień są punkty szczepień, które są dzisiaj ogólnodostępne, czynne i puste.
Jeśli chodzi o to zachęcanie uczniów, zbieranie przez nauczycieli tych deklaracji czy tych chęci zaszczepienia się, to jest jakoś rozłożone w czasie na cały rok, czy też będzie to ograniczone, nie wiem, przez wrzesień, październik?
Nie, nie.
Zaplanowaliśmy to na pierwszy pełny tydzień września. Przez ten pierwszy pełny tydzień września dyrektorzy będą zbierać deklaracje od rodziców, tych, którzy będą chcieli, ażeby ich dziecko zaszczepiło się na terenie szkoły, i w kolejnym tygodniu będziemy organizować punkty szczepień. Nie będziemy z tym tego przewlekać w nieskończoność. Raz jeszcze powtarzam, punkty szczepień są w każdym mieście, także w Biłgoraju, ogólnodostępne. W każdej chwili można pójść bez zbędnych formalności, zaszczepić się, szczepionki na Państwa czekają.
Panie ministrze, a co z uczniami i nauczycielami, którzy no nie wyrazili czy nie wyrażą woli zaszczepienia się?
To jest ich ryzyko. Nauczyciele to będzie zdecydowana mniejszość, bo około osiemdziesiąt procent nauczycieli się zaszczepiło i czują się bezpiecznie. Za to im dziękuję, bo to również odpowiedzialność za innych. Tych y, nauczycieli z tych dwudziestu pięciu, z dwudziestu procent do dwudziestu pięciu procent, którzy się nie zaszczepili, proszę, żeby to raz jeszcze przemyśleli y, y, i żeby czuli się bezpiecznie w szkołach. Co do uczniów, to jest decyzja rodziców. Y, nie zamierzam w żaden sposób naciskać na rodziców. To jest decyzja rodziców, czy szczepią dzieci od dwunastego roku życia wzwyż, czy nie. Ja do tego zachęcam. Ja swoje dzieci zaszczepiłem, czy nie zaszczepiłem, tylko poprosiłem ich o to, żeby się zaszczepiły i zaszczepiły się z chęcią, czują się bezpiecznie, są po obozach, koloniach i nie czują zagrożenia ze strony koronawirusa kowida, a czytamy, że w krajach takich jak Niemcy czy Wielka Brytania coraz więcej dzieci od dziesiątego roku życia i młodych ludzi do czterdziestego dziewiątego roku życia choruje na COVID. Szkoda, żeby to dotknęło nas. Przemyślcie to Państwo, zaszczepcie się, ale przymusu nie będzie.
Specjaliści ostrzegają przed czwartą falą, która ma uderzyć pod koniec lata, na początku jesieni. Pan minister ma takie obawy, że ta czwarta fala może wywołać taką powtórkę z zeszłego roku, z zeszłej jesieni, że uczniowie byli troszeczkę w szkole, kilka tygodni, potem nauka hybrydowa i potem nauka zdalna właściwie przez cały rok.
Tego wykluczyć oczywiście się nie da, natomiast w tym momencie nie przewidujemy takiego scenariusza, ponieważ wszystkie modele, które są analizowane w Ministerstwie Zdrowia i przez służby sanepidu, wskazują na to, że owszem, czwarta fala przyjdzie, w zasadzie już nadchodzi i, i wchodzi do naszego kraju i przed tym się nie ustrzeżemy, ale nie będzie ona tak potężna jak trzecia fala, nie będzie też z kolei wywoływała takich reperkusji negatywnych w systemie służby zdrowia, który stał już praktycznie pod ścianą w trzeciej fali, bo to jest ten wyznacznik. Jeśli nawet będzie kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy zachorowań, ale nie będą one powodowały dużych hospitalizacji i nie będą wywoływały wielu zgonów, no to nie będzie to zagrażało również nauce stacjonarnej w szkole, dlatego że nauka stacjonarna w szkole sama w sobie nie jest zagrożeniem. Zagrożeniem jest ruch okołooświatowy, a zatem kilkanaście milionów osób każdego dnia w ruchu związanym z tym, że funkcjonują szkoły, przewoźnicy, przedsiębiorcy, dostawcy, rodzice, opiekunowie odprowadzający dzieci, spotykający innych opiekunów, to jest wszystko kontakt międzyspołeczny, międzyludzki.
I to jest największe zagrożenie, więc gdyby to miało powodować przepełnienie szpitali także tymczasowych, trzeba będzie podejmować decyzje takie jak przy trzeciej, drugiej fali, ale nie przewidujemy tego przy czwartej fali.
Ale plan B pan minister jakiś i resort ma.
Nawet plan C i plan D.
Panie ministrze, kwestia związana z COVID dziewiętnaście i, i powrotem dzieci do szkół to jest jakby jeden z elementów, z którymi na początku nowego roku trzeba sobie poradzić, ale też kwestią podnoszoną przez dyrektorów czy specjalistów z dziedziny oświaty jest brak nauczycieli. W całej Polsce mówi się, że przynajmniej kilkanaście tysięcy, trzynaście, piętnaście tysięcy nauczycieli brakuje. Ja z rozmów z dyrektorami tutaj z rejonu biłgorajskiego wiem, że są potężne braki czy zapotrzebowanie na nauczycieli przedmiotów zawodowych. Jak ministerstwo chce, czy planuje w najbliższym roku no, te problemy rozwiązać, łagodzić?
Istotnie zapotrzebowanie na, na nauczycieli przedmiotów zawodowych w szkołach zawodowych jest nowością, nie, znaczy nie jest nowością od dzisiaj, to jest problem, z którym się borykamy i tutaj jedynym receptą jest zdecydowane zwiększenie wynagrodzeń nauczycieli, zmiana warunków pracy nauczycieli. Tę reformę mamy przygotowaną. Natomiast o tych trzynastu tysiącach, ja o piętnastu tysiącach nie słyszałem, ale o tych trzynastu tysiącach nauczycieli w całej Polsce, o których pan mówi, no to powiedzmy też naszym widzom i słuchaczom, że nauczycieli w całej Polsce jest blisko siedemset tysięcy, trzynaście tysięcy to jest około półtora do dwóch procent wakatów, dziewięćdziesiąt osiem procent etatów jest zajętych, półtora do dwóch procent jest wolnych. Zawsze tak było, że w okresie końcówki wakacji takie wakaty się pojawiały i są później uzupełniane. To nie jest problem, którego byśmy nie znali, który by nie był możliwy do rozwiązania. Powtarzam, półtora do dwóch procent, a nie jakaś gigantyczna ilość, tylko w cyfrze wydaje się to duże. Nasze badania Fundacji Rozwoju Systemów Edukacji na pięć i dziesięć następnych lat wskazują niestety, powtarzam niestety, że nauczycieli nie będzie brakować, dlatego że niestety będzie coraz mniej dzieci w szkołach, więc może się okazać, że w niektórych miejscach nauczycieli będzie również za dużo, bo tutaj demografii nie oszukamy, więc nie przejmuję się wolnymi etatami, ja się bardziej przejmuję tym, że będzie coraz mniej dzieci w kolejnych latach w szkołach i coraz mniej pracy dla nauczycieli i to będzie większy problem, aniżeli to trzynaście tysięcy, które da się uzupełnić. Ale tak czy inaczej atrakcyjność zawodu nauczyciela musi być zwiększona i dlatego kompleksowa reforma polegająca na odbiurokratyzowaniu pracy nauczyciela, większej dostępności nauczyciela dla dzieci i zwiększeniu, zdecydowanemu zwiększeniu wynagrodzenia nauczycieli.
No właśnie, to panie ministrze, to zdecydowane zwiększenie nauczycieli to w liczbach jakby się przedstawiało?
Panie redaktorze, pan niestety albo na szczęście nie jest przedstawicielem Związków Zawodowych Nauczycielskich, więc nie mogę z panem rozmawiać na ten temat. Pierwsi oni będą ze mną na ten temat dyskutowali.
Ale to będą znaczące, takie, które zachęcą faktycznie tych nauczycieli, którzy...
Kilku, kilkudziesięcioprocentowe.
No to myślę, że nauczyciele się ucieszą.
Powtarzam, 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 w kompleksie, w kompleksowej reformie polegającej na tym, że zdejmujemy biurokrację z nauczycieli, ale też powodujemy zdecydowane zwiększenie dostępności nauczyciela dla dziecka. Nie może być tak, że rodzice przesiadują wieczorem z dzieckiem i próbują z nim odrobić trudną pracę domową z chemii, ucząc się tej chemii. Od tego jest nauczyciel, żeby dziecku pomóc.
Panie ministrze, podwyżka jedna rzecz. Trzeba rozumieć, że za podwyżką będzie szła też wyższa subwencja oświatowa, bo też z pewnością znane są panu takie głosy samorządowców, że w cudzysłowie samorządy muszą do oświaty dopłacać.
Panie redaktorze, panie redaktorze, przerwę pańskie pytanie. sto procent podwyżek, które planujemy, będzie pochodziło z subwencji z budżetu państwa. Samorządy nic do tego nie będą dokładać.
Panie ministrze, w kwestii tych podwyżek i rozwiązania kwestii zatrudniania nauczycieli. W Polsce jest oświata publiczna, ale są też placówki prywatne. W tych szkołach, których, dla których organem prowadzącym są na przykład samorządy, obowiązuje karta nauczyciela. W szkołach prywatnych najczęściej nauczyciele zatrudniani są na umowę o zlecenie czy umowę o pracę. Czy nie da się tego jakoś ujednolicić, bo to są jednak potężne różnice w wynagrodzeniach i obowiązkach, które, które na przykład wynikają z tego, że ktoś pracuje na kartę nauczyciela, ma ograniczony czas pracy przy tablicy, ktoś, kto pracuje na umowę o pracę, no to ten czas jest rozliczany inaczej.
A jak pan proponuje to ujednolicić?
No nie wiem, trzeba byłoby jakoś rozmawiać pewnie z nauczycielami. Myślę, że może jakaś reforma karty nauczyciela taka, by zadowolić jednych i drugich.
A, czyli jest pan za likwidacją karty nauczyciela w takim kształcie, jaka dzisiaj jest. Proszę pójść do związków zawodowych i porozmawiać z nimi. Niech pan pójdzie pierwszy na czujkę, a ja później za panem będę podążał tym śladem. Dobrze?
No sprawa dość poważna, ale myślę, że chyba ministerstwo jakoś będzie chciało do tego podejść, bo na dłuższą, dłuższą metę no jakoś to rozwiązać trzeba.
Panie redaktorze, niewątpliwie ma pan rację co do diagnozy problemu, natomiast co do rozwiązania warto również zwrócić uwagę, że państwo polskie nie wymaga od jakichkolwiek innych podmiotów niż samorząd terytorialny tworzenia szkół niepublicznych. Jeśli ktoś tworzy szkołę niepubliczną i ktoś zatrudnia się w szkole niepublicznej, no to bierze na siebie odpowiedzialność również za warunków pracy i pracy. Państwo polskie subwencjonuje wszystkie szkoły, żebyśmy też mieli jasność, również te niepubliczne, w zasadzie dotuje szkoły niepubliczne i środki finansowe na prowadzenie tych szkół przez organy będą, nie będące jednostkami samorządu, samorządu terytorialnego też idą. Sposób przekazywania tych środków na pewno będzie ulegał reformie. Chcemy, żeby był bardziej transparentny i być może nie za pośrednictwem samorządów, no ale raz jeszcze powtarzam, państwo polskie nie zobowiązuje żadnego podmiotu innego niż jednostka samorządu terytorialnego do tego, żeby zakładała szkołę. Jeśli ktoś zakłada szkołę prywatną, jak pan to ujął, no to bierze też również odpowiedzialność za warunki, jakie są w tej szkole, a rodzice, którzy posyłają tam dzieci, też muszą sobie z tego zdawać sprawę. Ujednolicenie byłoby rzeczywiście znakomitą rzeczą, ale droga do tego daleka. Najpierw uatrakcyjnienie Tych kilkuset tysięcy nauczycieli, którzy pracują przede wszystkim w szkołach, które są prowadzone przez jednostki samorządu terytorialnego. To niewątpliwie również wpłynie na wysokość dotacji dla, dla szkół prywatnych, dla szkół niepublicznych, tych niepublicznych niesamorządowych i, i publicznych niesamorządowych, bo to jest uzależnione od wysokości subwencji, od wysokości wynagrodzenia zasadniczego, od tego, jakie są płace w szkołach samorządowych, więc na pewno wzrośnie również dotacja dla szkół prywatnych, no ale raz jeszcze powtarzam, to jest przede wszystkim odpowiedzialność organów prowadzących takie szkoły.
Panie ministrze, nowy rok szkolny to... Słyszymy się? Halo?
Tak, oczywiście.
Panie ministrze, nowy rok szkolny to nowe wyzwania, ale i nowe rozwiązania. Co nowego pana resort, pan jako minister proponuje choćby na przykład w integracji uczniów po tym okresie nauki zdalnej?
Program czy przedsięwzięcie ministra Poznaj Polskę, na które na wstępie wyasygnowaliśmy piętnaście milionów złotych, to dofinansowanie do wycieczek szkolnych jedno-, dwu- lub trzydniowych do osiemdziesięciu procent kosztów tej wycieczki. To bardzo dużo, do pięciu tysięcy dziennie takie dofinansowanie. To mogłoby i ma, ma, mam nadzieję, zresztą mam sygnały, że tak będzie, skłonić nauczycieli do organizowania wycieczek do miejsc pamięci narodowej, do miejsc związanych z kulturą polską, z kulturą ludową, do tych wszystkich punktów edukacyjnych, które mają wielki potencjał edukacyjny niewykorzystywany, choćby na przykład do Muzeum Armii Krajowej w Bondyżu, niedaleko przecież Biłgoraja. Warto, żeby dzieci poznawały historię, warto, żeby dzieci poznawały kulturę polską, przyrodę polską, naukę polską, na przykład Centrum Nauki Kopernik i w innych tego typu miejscach, a my będziemy to dofinansowywać. To również sposób na odbudowywanie wspólnoty. No ale są też inne nowości w, w tym roku szkolnym, jak choćby kwestia zorganizowania nauk, nauki do wychowania życia w rodzinie. Odeszliśmy od systemu, w którym byli zobligowani nauczyciele do tego, ażeby Rada Pedagogiczna do tego, ażeby umieszczać te zajęcia na pierwszej bądź ostatniej godzinie. Tu będzie dowolność dla nauczycieli, kiedy będą chcieli to zrobić, po to, żeby zachęcić również do tego przedmiotu. O rodzinie trzeba mówić coraz więcej, bo jest atakowana niemiłosiernie, a bez rodziny nie przetrwamy. To jest zupełnie oczywiste. Bez zdrowej rodziny oczywiście nie przetrwamy, to jest zupełnie oczywiste. Mamy nowy kanon lektur, w którym proponujemy, proponujemy, powtarzam, bo to są uzupełniające lektury, bardzo ważne lektury dotyczące i historii Polski, i troski nad zwierzętami, i historii naszych bohaterów typu rotmistrz Witold Pilecki, czy kardynał Stefan Wyszyński, kilka pozycji więcej uzupełniających, a nie obligatoryjnych Karola Wojtyły, Jana Pawła drugiego, ale także Zofii Kossak-Szczuckiej, piękne, piękne rzeczywiście dzieła, które mogą być przedmiotem lektur w szkołach. Powtarzam, o tym będą decydować nauczyciele, nie my. My tylko zaproponowaliśmy taki kanon lektur. Są również lektury, które pozwolą na Naukę retoryki na przykład, bardzo potrzebną, bo uczniowie później mają problem z wypowiadaniem się, ze sposobem wysławiania się, a to jest potrzebne w życiu później dorosłym, w życiu zawodowym, z filozofii. Wszystko to jest nowością w tym roku szkolnym. Mam nadzieję, że rzeczywiście będzie to bardzo atrakcyjne, a nawet jestem o tym przekonany. Nowością są również zajęcia wspomagające, na które przeznaczyliśmy sto osiemdziesiąt siedem milionów złotych, znów w całości z budżetu państwa, nic samorząd do tego nie dokłada. dziewięćdziesiąt procent szkół zapotrzebowało te środki i od pierwszego września te zajęcia wspomagające w wymiarze jedna godzina tygodniowo przez dziesięć tygodni będą się odbywały w szkołach. W jakim temacie i w jakim zakresie, z jakich przedmiotów decydują znów nauczyciele, nie my, po to, żeby nadrobić zaległości z nauki zdalnej. Mamy W F za W F, szkolenia dla W F-istów i sportkluby, które będą powstawały. Już dwa tysiące dwieście szkół zgłosiło takie powstanie sportklubów, czyli dodatkowych zajęć pozalekcyjnych z wychowania fizycznego, ale przede wszystkim nastawionych na odbudowę, no, na odbudowę kondycji fizycznej dzieci i młodzieży. Zachęcajmy do tego nasze dzieci, żeby w tych zajęciach uczestniczyły i w tych wspomagających, i tych sportowych. To wszystko po to, żeby nadrabiać te straty, które wynikały z nauki zdalnej.
Dzisiejsza szkoła to zdecydowanie inna szkoła niż, tą, niż ta, która była jeszcze kilka lat temu. W zeszłym roku uczniowie protestowali, kiedy pan minister zdecydował, że wrócą do nauki stacjonarnej. Te protesty się dzisiaj także pojawiają.
Muszę, muszę zapytać ja teraz, panie redaktorze, bo ma pan taką skłonność niestety, jak większość dziennikarzy, do uogólniania, co nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Przypomnijmy, ilu uczniów protestowało. pięćset tysięcy. Ilu jest uczniów, którzy idą do szkoły? cztery miliony sześćset tysięcy. Jeśli mówimy, że uczniowie protestują, czy protestowali, to tak jakbyśmy sugerowali, że cztery miliony sześćset tysięcy uczniów protestowało. Nie, protestowała zdecydowana mniejszość, jeszcze namawiana przez jakichś niepoważnych ludzi. Tylko pięćset tysięcy z czterech milionów sześciuset tysięcy uczniów protestowało. Nie uczniowie wszyscy.
Rozumiem, panie ministrze, no ale teraz część uczniów także protestuje. Z pewnością te protesty są panu znane. Właśnie, czy będzie jakaś większa partycypacja uczniów w tym, jak ta szkoła będzie wyglądała w przyszłości, czy też no, stawiamy jednak na to, że młodzież uczymy, kształcimy i dopiero w dorosłym życiu oni podejmują decyzje?
Panie redaktorze, zarówno wtedy, kiedy pan chodził do szkoły, jak i chodzili ci, którzy nas słuchają teraz do szkoły, i kiedy ja chodziłem do szkoły, byliśmy przyzwyczajeni do pewnej normy. Normą było to, że chodzimy do szkoły po to, żeby zdobywać tam wiedzę i żebyśmy byli z tej wiedzy rozliczani. To szkoła ocenia ucznia, a uczeń ocenia szkołę, bo jeśli odwrócimy, a to się niestety dzieje i musimy temu ten, ten proceder zastopować. Jeśli odwrócimy tą sytuację i to uczeń będzie oceniał nauczyciela, rodzic będzie oceniał nauczyciela, a nauczyciel nie będzie miał nic do powiedzenia, jeśli chodzi o ocenę uczniów i o tym, co będzie uczniów uczył, no to stanie wszystko na głowie i rozsypie się. Jeszcze raz powtarzam, szkoła jest od tego, żeby uczyć uczniów i wymagać od nich wiedzy. Oczywiście, że głos uczniów jest bardzo ważny. Oczywiście, że głos młodzieży jest bardzo ważny. Oczywiście, że dialog z młodzieżą i z uczniami i z dziećmi jest bardzo ważny. Oczywiście, że trzeba słuchać ich potrzeb, Oczywiście, że trzeba również reagować na ich potrzeby i realizować wszystkie te ich ewentualne postulaty, które dla ich dobra mogą być zrealizowane, no ale o tym ostatecznie decydują dorośli, a nie dzieci.
I na tym też ma polegać ta reforma, którą pan chce wprowadzić odnośnie nadzoru kuratorskiego?
Nadzór kuratorski nie jest w żaden sposób reformowany. Narzędzia przekazujemy kuratorom, które urealniają nadzór pedagogiczny. Przypomnijmy, że w szkole mamy dwa organy prowadzące szkołę. Organ prowadzący właśnie, czyli samorząd terytorialny, który dba o infrastrukturę szkoły i jej zorganizowanie, i organ nadzoru pedagogicznego, który dba o treści przekazywane uczniom w szkołach. I kurator musi mieć możliwość sprzeciwu, jeśli do szkół chcą się przedostać organizacje pozarządowe, takie jak w Poznaniu czy w Warszawie, które chcą na siłę demoralizować dzieci, seksualizować je. To są przypadki, które się zdarzają w wielkich miastach, nie zdarzają się na dużą skalę albo w ogóle nawet na małą skalę w mniejszych miastach i miasteczkach. Musimy jednak dać możliwość kuratorowi reakcji, sprzeciwu, jeśli rodzice będą wnioskować do tego kuratora o to, żeby zareagował na organizacje pozarządowe, które są rzeczywiście szkodliwe dla dzieci. To jest pewien bezpiecznik, to nie jest regulator, to nie jest kwestia zarządzania tym, kto będzie wchodził do szkoły, ale możliwość postawienia tamy tym organizacjom, które chcą demoralizować, seksualizować nasze dzieci. Słyszymy o tym coraz częściej.
Czyli to by był taki nadzór na, na, wspólnie z rodzicami i nauczycielami, nie, że ktoś przychodzi z zewnątrz i mówi tak i tak.
No, kurator nie jest z zewnątrz, kurator, ja jeszcze powtarzam, jest cały czas od wielu lat organem nadzoru pedagogicznego, więc to nie jest ktoś obcy w szkole. Natomiast obcym w szkole jest organizacja pozarządowa. Przypomnijmy, że w ostatnim czasie mieliśmy wiele sygnałów, że trzeba odchudzać podstawy programowe, że nie ma czasu na realizację całości programu, że nauczyciele się nie wyrabiają z programem, że dzieci za długo przebywają w szkołach, że są za bardzo obciążone treściami, które w szkołach są im przekazywane. No i to jest dla mnie zupełnym nieporozumieniem, jeśli dodatkowo, jeśli chcemy wtłaczać tam jakieś organizacje pozarządowe, nawet najlepsze. No dobrze, ale ja tutaj nie dyskutuję o tym, decydują rodzice. Jeśli rodzice chcą organizacji pozarządowej takiej czy innej w szkole, proszę uprzejmie. Tylko my chcemy, ażeby oświaty otrzymał od dyrektora informację na temat tego, jaka to będzie organizacja i jakie treści będzie uczniom przekazywała. I w razie gdyby był sprzeciw rodziców jednych bądź innych, żeby takiej organizacji nie było, bo treści, które są ich zdaniem są demoralizujące, kurator będzie mógł to sprawdzić. Jeśli rzeczywiście się okaże, że to jest ta rozszerzona edukacja seksualna, która demoralizuje i wykrzywia dzieci na zachodzie Europy, to będzie stawiał sprzeciw, bo tego wymaga również konstytucja. Państwo polskie musi stać na straży dobra dziecka, chroniąc go przed demoralizacją. To jest zapisane w konstytucji, my tutaj nic nowego nie wymyślamy.
Panie ministrze, na koniec, czego by pan życzył uczniom, nauczycielom i rodzicom na te kilka dni przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego, właśnie na ten nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi?
Życzę przez kilka jeszcze dni jeszcze odpoczynku uczniom i młodzieży, radości w te wakacyjne dni, bo mamy jeszcze kilka wakacyjnych dni, a później radosnego powrotu do szkoły i normalnej szkoły, normalnego systemu nauczania, takiego jaki znaliśmy sprzed okresu pandemii koronawirusa, normalnego rytmu życiowego, samych dobrych wyników w nauce i satysfakcji z tych dobrych wyników w nauce. Ciężka praca też sprawia satysfakcję, po ciężkiej pracy znów przyjdzie czas na odpoczynek. Życzę wszystkim Państwu normalności, bo tego nam jest potrzeba.
Panie ministrze, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, kłaniam się panu redaktorowi, wszystkim Państwu.